Dobry wieczór, kochani, witam Was wszystkich bardzo ciepło, bardzo serdecznie na Magicznej Chacie. Kochani, tyle co wróciłam z dosyć dalekiej podróży, bo słuchajcie, no ponad trzysta kilometrów, jeszcze pogoda taka, słuchajcie, do niczego, że szkoda gadać, lało całą drogę, po prostu ledwo było drogę widać. Ale wbiłam, słuchajcie, do domu, no i mówię, dobra Magda, trzeba jeszcze dzisiaj mm, odpalić pecet. No co, no żeby zrobić tą kartę dnia, żebyśmy zobaczyli, co w poniedziałek i co we wtorek będzie nas wszystkich, kochani, czekało. E, bardzo dziękuję Wam e, tutaj za liczne komentarze pod filmem przekazy od Waszych zmarłych. Bardzo się cieszę, że te przekazy w większości tutaj, bo tak naprawdę właściwie to nie było komentarza, który by napisał to nie do mnie, że napisaliście właśnie, że te karty z Wami rezonują. Słuchajcie, te, te czytania dla, z takimi przekazami są dosyć specyficzne, bo tutaj naprawdę, kochani, czasami bardzo mocno trzeba się skupić na tym. Nie zawsze one, słuchajcie, są takie zrozumiałe, być może, słuchajcie, dla wszystkich. No więc dlatego tym bardziej, słuchajcie, tej grupie osób, z którymi te czytanie rezonowało i dali znać, że rezonują te karty, bardzo, bardzo się cieszę. Słońca, żeby nie przedłużać, bo ja przyznam, że też jestem, słuchajcie, zjechana, totalnie zmęczona. Zróbmy te karciochy i zobaczmy, co się będzie działo trzeciego i czwartego listopada u każdego znaku zodiaku. Ok, co się będzie działo trzeciego i czwartego listopada u każdego znaku zodiaku? Co się będzie działo trzeciego i czwartego listopada u każdego znaku zodiaku. Dodam, moi drodzy, że wszystkie te osoby, które gdzieś tam prywatnie poprosiły o czytania, czy jakiekolwiek inne rzeczy, właśnie, kochani, przed pierwszym listopada, ok, bo ja tu, słuchajcie, też tutaj pakowałam się, wyjeżdżałam um, jeszcze przed weekendem oczywiście, no to oczywiście od poniedziałku tutaj wszelkie prywaty będą, słuchajcie, że tak powiem, robione. Dobra. Co trzeci, czwarty listopad u baranka? Trzeci, czwarty listopad. No słuchajcie, nie wiem, macie tutaj jakieś po-, pole do myślenia. Nie wiem nad czym, bo to jest taka karta osoby, która dosyć jakieś sprawy musi przemyśleć, przeanalizować, coś załatwić, z kimś pogadać. Wiecie, to też może być taka zwykła rzecz, że na przykład ok, w poniedziałek i we wtorek jakiś baran idzie coś tam, słuchajcie, posprawdzać, pozałatwiać, pogadać, idzie do lekarza, do prawnika, do księgowej, do urzędu, nie wnikam, porządkuje jakieś dokumenty, porządkuje sprawy finansowe, myśli nad jakąś strategią, nad jakimś planem, ale bardzo mocno taki, słuchajcie, dwa dni analityczne, tak? Czyli mam tutaj na myśli, że nie będziecie jakieś takie, wiecie, skore do jakichś y, uciech, y, zabawy, e, nie wiem, kierowania się emocjami, tylko raczej muszę pomyśleć, muszę załatwić, muszę pogadać, więc baran w takiej fazie się tutaj może pokazać. Jeżeli to nie jesteście wy, bo to jest karta osobowa, no to tutaj jakieś spotkanie czy rozmowa z osobą oschłą, zimną, taką wiecie, że idę, załatwiam, pogadam, wychodzę. Więc być może tutaj tego typu rzeczy pojawią się właśnie u baranka.
Co u byka? W poniedziałek i we wtorek. Ech, jakieś, słuchajcie, zaangażowanie w coś, albo jakieś propozycje, jakieś zlecenia, jakieś rzeczy do wykonania, przypływ finansów, przypływ, przypływ, słuchajcie, no bo okej, jeżeli przychodzą finanse, no to przecież nie tak po prostu. Być może przychodzą, bo są jakieś zlecenia, za które załóżmy Wy otrzymacie jakieś wynagrodzenie, albo zrobiłyście jakąś pracę, no i teraz na Wasze konta wpłyną jakieś pieniądze. To też jest, słuchajcie, jakaś propozycja, być może emocjonalna, być może tutaj uczuciowa, relacyjna. Ktoś może wyjść z jakąś propozycją, którą możecie uznać, hmm, no to jest warte, aby to zrobić, warte, żeby to przyjąć, albo warte, żeby się w to zaangażować, dlatego że gdzieś poczujecie, że to może coś wnieść dobrego, fajnego do Waszej relacji, ok? Możecie, słuchajcie, też mieć jakieś pewne pomysły na realizację czegoś, na pomysły na inwestowanie w coś, pomysły, żeby coś zdziałać, zrobić i tutaj wielce prawdopodobne, że to też mogą być Wasze pomysły, a nie czyjeś. I słuchajcie, i tutaj bardzo mocno mi bije po głowie taka jedna rzecz. Zaangażowanie się w coś, w co warto się zaangażować. Możecie to robić Wy, ale może też to robić ktoś wobec Was, kto tak właśnie będzie czuł. Bliźnięta, poniedziałek, wtorek. U bliźniąt jakieś decyzje, jakieś wybory albo próby szukania balansu w czymś. Słuchajcie, <clears throat> wybory, decyzje, no to prosta sprawa, tak? Mogą być jakieś rzeczy w poniedziałek i we wtorek, które gdzieś dorwiecie do swoich rąk i, no i możecie powiedzieć, o, to mi się podoba, tamto mi się podoba, mm, no nie wiem, tu jest fajnie, tam jest fajnie, nie wiem co wybrać. No i tak będziecie może żonglowali pomiędzy dwoma opcjami, która opcja, czy też która sytuacja, czy też która jakaś tam rzecz jest dla Was bardziej, no taka, że dobra, biorę to, wiecie o co mi chodzi. Ale mogą by też być takie bliźnięta, słuchajcie, które dążą do takiego, do takiej równowagi, do takiego balansu, do takiej sytuacji, żeby pogodzić jedno z drugim. Żeby nie było tutaj takiej sytuacji, że muszę porzucić, żeby skupić się na tym, albo że na przykład coś zostawić na rzecz czegoś innego, dobra? Więc możecie, słuchajcie, gdzieś na przykład mieć taki, taką, taki klimat, muszę to pogodzić jedno z drugim, muszę załatwić jedno i drugie, muszę mieć jedno i drugie i możecie tak, kochani, troszeczkę balansować. Co u raka w poniedziałek i we wtorek? U raków pełne skupienie na sprawach pracy, na sprawach finansy, finansów, inwestowania, bądź też spraw domowych, rodzinnych. Tutaj też to muszę podkreślić, bo słuchajcie, ta karta bardzo często pokazuje matkę, żonę, sprawy domowe, muszę coś kupić, muszę coś załatwić, Nie wiem, musimy coś ogarnąć w chałupie, muszę coś zrobić z dzieckiem, z mężem, z żoną, partnerką, partnerem, zadzwonić do matki, ojca, coś tam spotkać się, nieważne. Ale i też właśnie wszelkie sprawy zawodowo-finansowe, czyli jeżeli tutaj chodziłoby o pracę, no to skupiacie się przez te dwa dni na jakichś ważnych rzeczach zawodowych bądź też jakichkolwiek innych istotnych tutaj w tym momencie dla Was. Efekt tego wszystkiego może być taki, że rak może albo już jest z czegoś zadowolony. Uzyskuje takie poczucie, ok, zrobiłam, załatwiłam, już jest ok, mam poczucie stabilizacji, mam poczucie bezpieczeństwa, nie muszę się tutaj czymkolwiek przejmować. Lew, poniedziałek i wtorek. U lwa w poniedziałek i we wtorek, słuchajcie, czujecie się bardzo, słuchajcie, w swoim sosie, nazwę to tak trochę delikatnie, kolokwialnie. W swoim sosie dlatego, że rządzicie, czujecie, że daliście radę, czujecie, że kto jak nie wy. Zobaczyłam takiego lwa, słuchajcie, który po prostu poczuł się, tak bym powiedziała, hmm, jestem zajebisty, czy też zajebista. Taka, wiecie, taka duma płynąca tutaj. Ym, jesteście dumni, jesteście pewni, je, widzicie, że wszystko jest na swoim miejscu, że coś się udało, że coś poszło dobrze. E, wiecie o tym, że jesteście tutaj górą w czymś. Nieważne, czy tam, słuchajcie, coś tam w pracy, czy w relacji, to jest mało istotne, ale możecie tak się czuć. Możecie też, kochani, wiedzieć i mieć poczucie, że upewniacie się co do czegoś, czyli jest jakiś lew, który mówi, dobra, już teraz jestem pewien, robię ten ruch i koniec, kropka, decyduję. I wy możecie, kochani, naprawdę bardzo mocno upewnieni wiedzieć, czego chcecie i takie decyzje, a nie inne na przykład podejmować. Jeżeli to nie wy, no to tutaj spotkanie z jakąś istotną, ważną personą w waszym życiu, albo jakimś, słuchajcie, człowiekiem, od którego jakieś decyzje są tutaj zależne. Ok. Co u panienki? Poniedziałek, wtorek? U panienki czas czekania. Nie wiem, za czym czekacie panny, naprawdę nie wiem. To może być zwykłe czekanie za telefonem, za listem, za wiadomością, nie wiem, list paczką, kurierem, czymś tam. Czekaniem, aż same do czegoś dojrzejecie, czy też może też tak być, że jakaś panna daje sobie sama odrobinę więcej czasu, bo mówi, no tak, no w sumie mogłabym albo powinnam coś tam zdziałać, zrobić, ale ja jeszcze nie dojrzałam do tego, czy też nie dojrzałem i potrzebuję więcej czasu. I być może jakaś panna po prostu daje sobie ten czas i idzie nas taką dozą cierpliwości, żeby tutaj um, poczekać za czymś, zanim coś się tam powiedzmy zadzieje. Ale też możecie czekać za czymś i już tupać nogami, być niecierpliwe, bo ja chcę, żeby było teraz. No sądzę, że przez te dwa dni to się może nie wydarzyć. No i też ta dawka takiego, wiecie, przedłużającego się czasu cierpliwości może Was tak troszeczkę nieco, wiecie, no tak, o, o, trochę tak wiecie. No wiecie, o co mi chodzi. Możecie tuptać nogami na tej zasadzie, że to się nie dzieje już teraz. No więc słuchajcie, cierpliwość, czekanie, dawanie czasu.
Co uwagi. Okej. Okay. Słuchajcie, waga z czymś rusza ostro do przodu. Nie wiem z czym. To jest przede wszystkim też karta, słuchajcie, komunikowania się, czyli że sporo piszecie, dzwonicie, wysyłacie jakieś maile, wiecie, piszecie tam na czatach, przez internety, es em esy, dobra, nieważne. Droga online, ale w komunikacji. Może tutaj, kochani, bardzo mocno się nam tutaj uwidaczniać, uwidocz-, uwidaczniać i pokazywać. Dobra. Może się, kochani, też sporo po prostu dziać, czyli jakieś sprawy rozpoczęte przez wagę mm, będą kończone. To znaczy tak jakbyście na przykład coś tam rozpoczęli i mówi, a nie dokończyłem tego, czy nie dokończyłam tamtego, to waga przez poniedziałek i wtorek będzie chciała te sprawy dogonić i dokończyć, tak żeby można było powiedzieć, ok, dobra, skończyłem, skończyłam, zrobiłem, zrobiłam, tak? Możecie też, kochani, mieć takie poczucie, że chcecie piąć się w górę, że wy już nie chcecie stać w miejscu, że wy nie chcecie, że tak powiem, bawić się w jakieś półśrodki, bo gdzieś jesteście w połowie drogi do czegoś, ale tak jakbyście, słuchajcie, być może wcześniej nieco przysiadły na tyłku, a teraz gdzieś jakaś waga mówi, ja chcę coś rozwijać, ja chcę, żeby coś poszło do przodu, ja chcę, nie wiem, cieszyć się życiem, czy też no, iść w jakimś określonym kierunku. No i wagi takie rzeczy mogą poczuć i nawet zacząć robić. Skorpion. Poniedziałek, wtorek. Okej, u Skorpiona w poniedziałek, wtorek, no również tak jak i w przypadku chyba baranka, zdaje się. Czas myślicielstwa, czyli mamy tutaj proces, w którym możecie sporo spraw załatwiać, nad czymś się zastanawiać, o czymś z kimś rozmawiać, dyskutować, prowadzić poważne, poważne rozmowy, podejmować poważne decyzje, dużo nad czymś myśleć. Hm. Myślimy, gadamy, radzimy się. Słuchajcie, możecie też być takie bardziej um, oschłe pod kątem emocji, czyli może też tak być, że jakieś sprawy tak bardzo gdzieś wasze głowy przytłaczają, że skorpion nie będzie miał, nie wiem, ochoty na jakieś śmiechy, chichy, przytulasy i tego typu rzeczy, bo coś zajmuje głowę skorpiona, tak? Jeżeli to nie wy, no to taka persona, z którą tutaj coś musicie przedyskutować, porozmawiać, słuchajcie, nie wiem, dowiedzieć się czegoś, czy cokolwiek na ten, na ten, na ten styl. Strzelec. U strzelca? No tak, jeżeli strzelec, słuchajcie, ma z kim, jeżeli ma z kim albo ma, no to sobie flirtuje i romansuje. Jest to taka typowa karta, słuchajcie, mówiąca o tym, że ktoś może bawić się w romans, bawić się we flirt, No i teraz przez poniedziałek i wtorek w takich relacjach romansowo-flirtowych może być tutaj, kochani, naprawdę wyśmienicie, tak? Czyli po prostu jest miło, radośnie, uczuciowo, namiętnościowo, pasjonująco i po prostu strzelec bardzo fajnie się w takich relacjach może bawić. Jeżeli nie macie żadnych romansów i tego typu rzeczy, być może będzie powód do cieszenia się, do świętowania, do odpalenia szampana. Słuchajcie, nie wiem, bo to jest taka karta, która bardzo mocno pokazuje, że gdzieś mamy powód do tego, żeby się cieszyć. Jeżeli i nawet nie to, możecie po prostu zwyczajnie mieć dobry nastrój i towarzysko może tutaj bardzo fajnie Wam spędzić, możecie bardzo fajnie towarzysko spędzić te dwa dni. Co u koziorożca w poniedziałek i we wtorek? U koziorożca. No cóż, u koziorożca miłość kwitnie, jeżeli oczywiście macie z kim. Jest to karta bliźniaczych, bratnich dusz, związku, relacji, miłości, pasji, patrzenia sobie w oczy, więc gdzieś tutaj z drugą waszą połową koziorożce mogą naprawdę miło spędzać czas. Ponadto jest to również karta porozumień wszelakich. Dobra, dogadaliśmy się, mamy takie samo zdanie, okej, przyjmę panią do pracy, okej, załatwisz coś koziorożcu, bo druga strona jest do tego skora, więc tutaj wszelkiego rodzaju takie, wiecie, porozumienia, podpisywania czegoś, ktoś gdzieś, e, idziecie do kogoś, oczekujecie, co będzie, jak będzie, czy uda się coś załatwić, no to wówczas w tej karcie będziemy mówić, że się uda. Wodnik. U wodnika ruszacie do przodu, moje drogie, z czymś, zostawiając jakiś gorszy czas za sobą, tak? Tym gorszym czasem może być zły humor, spadek energii, być może, słuchajcie, jakiś gorszy czas w relacji, może w ogóle jakiś gorszy czas w sprawach zawodowych, czy jakiś tam, ale gdzieś wychodzicie z tego. Ja mam takie wrażenie, że być może, słuchajcie, dzisiaj jest niedziela, zrzuciliście, słuchajcie, ten ciężar z siebie i w poniedziałek już bez tego obciążenia ruszacie dalej, tak? Więc taki troszeczkę czas przejścia z gorszego stanu w lepszy. Co niektóre wodniki mogą być w podróży, planować podróż, planować wyjazd albo w ogóle gdzieś wyjeżdżać. No i ryby. Poniedziałek, wtorek? U ryb zadowolenie. Otrzymujecie to, co chcecie i Was to zadowala, ryby. Wy macie tutaj powód do tego, żeby z czegoś się cieszyć. Tak jakby byście mówili, no dostałem, dostałam to, co chciałam, tak? Czuję się komfortowo, czuję się dobrze. To dostanie czegoś to może być to, na czym Wam zależy. To może być zwykła rzecz. Idzie sobie ryba do sklepu No i na przykład e, mówi, mam nadzieję, że dostanę jakieś fajne buty, że dostanę to czy to, albo że kupię sobie coś fajnego. Załóżmy. I ryba idzie do tego sklepu, no i kupuje sobie coś fajnego, no i mówi, jestem zadowolona, tak, bo przytargałam do domu zakupy takie, a nie inne, które mi się podobają, które są fajne, no i w ogóle mnie to cieszy czy zadowala. Ale to też może być zadowolenie z czegoś, że w domu dobrze, że w pracy dobrze, że we finansach dobrze, że w zdrowiu dobrze. Słuchajcie, co by nie było, zadowolenie. Ryba jest zadowolona. Kochani, tak to wygląda na najbliższe dwa dni. Mam nadzieję, kochani, że karty z Wami rezonują. Dajcie oczywiście znać jak, czy na pewno, czy tak albo nie, bo to jest oczywiście dla mnie tutaj olbrzymia dawka wiedzy z Waszej strony, jak to tutaj u Was się wszystko przedstawia kontra właśnie te karty, które teraz widzicie. No i moi drodzy, widzimy się, słyszymy się na spokojnie, po odpoczynku, po wszystkich świętych, które też oczywiście Wy pewnie też mm, dosyć intensywnie przeżywaliście, jeżdżąc być może gdzieś i tak dalej. Zobaczymy się jutro. Buziaki!